Omawiając liczby zespolone, spotkasz się z takim pojęciem jak sprzężenie liczby zespolonej. Zaznaczmy sobie tutaj na osi naszą liczbę Z jeden. No i powiedzmy, niech ona ma tutaj w części urojonej wartość cztery, a w części rzeczywistej niech ona ma wartość sześć. No i teraz pytanie, co to jest sprzężenie liczby zespolonej? Liczba sprzężona to odbicie względem osi rzeczywistej. To oznacza, że liczba sprzężona do naszego Z jeden będzie miała część rzeczywistą taką samą, natomiast musimy tutaj odbić część urojoną, czyli będziemy tutaj mieli minus cztery w części urojonej i liczbę sprzężoną oznaczamy jako w tym przypadku Z jeden, ale z takim daszkiem. Oznacza to, że jeżeli naszą liczbą zespoloną jest liczba, która przyjmuje postać sześć dodać cztery i, to znaczy, że liczbą sprzężoną do liczby Z jeden będzie liczba sześć odjąć cztery i. I teraz popatrzmy, co się zadzieje, jeżeli my dodamy do siebie te liczby, liczbę zespoloną i liczbę do niej sprzężoną. Czyli tutaj będziemy mieli sześć dodać cztery i, dodać sześć, odjąć cztery i. Czyli widzimy, popatrzmy, że tutaj ta, ta część urojona nam się redukuje, no i zostaje nam tylko część rzeczywista, która w tym przypadku będzie równa liczbie dwanaście. Taka kolejna rzecz, na którą tutaj warto też jest zwrócić uwagę, to jest mnożenie liczby zespolonej przez liczbę do niej sprzężoną. Czyli tutaj sobie zapiszmy, że my będziemy mieli sześć dodać cztery i razy sześć odjąć cztery i. No i oczywiście tutaj musimy teraz te nawiasy przez siebie wymnożyć. sześć razy sześć jest równe liczbie trzydzieści sześć. sześć razy minus cztery i to będzie minus dwadzieścia cztery i. Tu w kolejnym kroku mamy cztery i razy sześć to będzie plus dwadzieścia cztery i. No i dalej cztery i razy minus cztery i to będzie minus szesnaście i do potęgi drugiej. I popatrzmy, że tutaj to nam się redukuje do zera i zostaje nam trzydzieści sześć odjąć szesnaście i do potęgi drugiej. No i teraz na tym etapie tutaj należałoby przypomnieć sobie, że i do potęgi drugiej jest równe liczbie minus jeden. Czyli teraz minus jedynkę podstawiamy tutaj pod to i, dzięki czemu uzyskujemy trzydzieści sześć odjąć szesnaście razy minus jeden, co w rezultacie daje nam trzydzieści sześć plus szesnaście. My oczywiście możemy tutaj wyznaczyć wartość tej sumy Nic nie stoi na przeszkodzie, natomiast ja bym chciała zwrócić tutaj uwagę na inną rzecz. Liczba trzydzieści sześć to jest dokładnie to samo co sześć do potęgi drugiej, natomiast liczba szesnaście to jest dokładnie to samo co cztery do potęgi drugiej. W związku z powyższym popatrz, co my tutaj uzyskujemy. My uzyskujemy w związku z powyższym sześć do potęgi drugiej dodać cztery do potęgi drugiej. I teraz po co takie przekształcenie było mi potrzebne? Takie przekształcenie było mi potrzebne, żebyś zobaczył, że tutaj to wyrażenie, które mamy w tym miejscu, to jest tak, część rzeczywista podniesiona do potęgi drugiej i część urojona również podniesiona do potęgi drugiej. Czyli jeżeli będziemy mieli część rzeczywistą liczby zespolonej podniesioną do potęgi drugiej, jeżeli do tego dodamy część urojoną liczby zespolonej podniesioną do potęgi drugiej, to to jest dokładnie to samo, co wartość, czy właśnie nie wartość, tylko co moduł liczby zespolonej podniesiony do potęgi drugiej. Odnośnie modułu liczby zespolonej mówiłam już w jednym z odcinków na moim kanale, także koniecznie zajrzyj jeszcze, jeżeli jeszcze tego odcinka nie widziałeś, nie widziałaś. I teraz ten wzór też ma bardzo zasadnicze znaczenie, jeżeli chodzi o liczby zespolone. Polecam go sobie gdzieś zapisać i zapamiętać.